Dzień dobry po świętach, witam Was z pracy, <laughs> w zasadzie z domu, ale słuchajcie, już popracowałam, otóż popakowałam część przesyłek, zniosłam je tutaj na dół właśnie na przedpokój, więc tak się prezentuje, słuchajcie, mój przedpokój, jeżeli był weekend albo właśnie jakieś święta, wtedy naprawdę nawarstwiają się te zamówienia i, i wiecie, naraz po prostu jest sporo do pakowania, także już się praktycznie z nimi wyrobiłam. No i tak, słuchajcie, niektóre zabiera kurier, niektóre muszę nadać do paczkomatu, niektóre muszę wysłać pocztą. U nas w sklepie jest naprawdę masa, masa y, możliwości, jeżeli chodzi o wysyłki, także każdy znajdzie coś dla siebie. Także drogie mamusie, zaglądajcie i, <laughs> i śledźcie, co tam u nas ciekawego. Już wprowadziłam też na sklep możliwość odbioru w paczkomacie. Jest to mega wygodna forma, y, zarówno dla mnie, jak i dla Was, ponieważ odbieracie wtedy, kiedy macie na to czas, nie musicie na nikogo czekać, y, na kuriera czy listonosza. I ja również, słuchajcie, bywa, że o godzinie dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej po prostu jadę do paczkomatu i Wam te wszystkie przesyłki nadaję, więc tutaj nas nic nie ogranicza, absolutnie. Także witajcie, kochani, poświątecznie w nowym vlogu. W końcu mam, słuchajcie, telefon, który powinien spełniać oczekiwania, jakie sobie założyłam, jeśli chodzi o jakość vlogów. Także zaczynamy. Powoli biorę się również za ogarnianie domu po świętach, czyli pochowam te wszelkie tutaj, o, wielkanocne pozostałości. E, mam tutaj też tulipany, z czego zobaczcie, te dwa są takie liche, takie już, wiecie, opadnięte troszeczkę. E, natomiast te są jeszcze całkiem ok. Tak myślę, że je znowu poprzycinam i tym razem po prostu przełożę do tego wazonu, gdyż cały bukiet był zbyt duży i w tym wazonie to wyglądało naprawdę źle. No a teraz myślę, że będzie całkiem w porządku. Patrzę, że tutaj jeszcze w tle mamy, o, gadżet z Kinder Niespodzianki. <laughs> Także dziecko, słuchajcie, wszędzie, wszechobecne, w całym domu. Dobra, ja się biorę za te tulipany. Kochani, jeszcze taka wstawka, jeśli chodzi o buty. Otóż e, napisałam do takiej firmy, która się nazywa Pucybut albo Pucybuty. Jakoś tak, podlinkuję Wam ich fanpage na Facebooku, e, gdyż interesuje mnie troszeczkę odnowienie, renowacja, może, może renowacja to za duże słowo, ale takie powiedzmy właśnie odświeżenie, odnowienie moich butów. Mam tutaj na myśli botki z Tommy'ego Hilfigera, które Wam pokazywałam jakiś czas temu w holu, oraz balerinki, które chyba pokazywałam Wam na blogu. Balerinki, które mają już cztery albo pięć lat, słuchajcie. Botki mają jeden sezon, kupiłam je tej jesieni.
I słuchajcie, o co chodzi mi z botkami? Otóż, no niestety, mam nadzieję, że Wam to wychwycę, ale zobaczcie, na obcasie pojawiły się takie zaschnięte ślady po deszczu, po wodzie. Ja po prostu wszelkimi sposobami próbowałam, ale nie mogę tego zmyć oraz zobaczcie, tutaj są takie zarysowania. Gdzieś po prostu nieraz na chodniku, czy, czy no nie wiem sama, wiecie jak to z dzieckiem jest, po prostu biegamy i gdzieś po prostu zahaczyłam kilka razy i się pojawiły takie oto rysy oraz tutaj ym, zamsz troszeczkę wyblakł, przetarł się, ym, także tak to wygląda. I drugi but, no podobnie, tutaj ten zamsz jest w lepszym stanie, natomiast obcas jest równie w stanie opłakanym, co ten poprzedni, więc to bym chciała, że tak powiem, właśnie naprawić. Przód tych butów wygląda cały czas bardzo dobrze, więc, więc tutaj, słuchajcie, bym się nie czepiała. To jest skóra, także ona się troszeczkę od chodzenia tutaj zgniotła, ale wiecie, to, to nie przeszkadza. No i balerinki i z nimi, słuchajcie, chciałabym mm, po prostu, aby je wyprano, być może zabarwiono na nowo, bo to znów jest zamsz. On był granatowy, ale zobaczcie, no troszeczkę już stracił swoją dawną formę i atrakcyjność, także no chciałabym, aby po prostu na nowo był taki granatowy, czyściutki i ładniutki jak był. No i właśnie dostałam odpowiedź, słuchajcie, i koszt renowacji botków to sto trzydzieści złotych, a balerinek to sto dwadzieścia złotych. I ja tak myślę, że najpierw wyślę te botki, ponieważ na nich mi najbardziej zależy, gdyż są to buty najnowsze jednak, jeśli chodzi o moją kolekcję. I zobaczę właśnie, jakie one do mnie wrócą. Zobaczę, czy się udało faktycznie to wszystko naprawić tak, jak chcę. I, i tak, i czy będę zadowolona? Jeżeli tak, no to wtedy wyślę również te buty. Także taka fajna opcja, słuchajcie, że naprawdę możemy przywrócić bucikom ich pierwotny stan i tak jak mówię, no mam nadzieję, że się to uda. A więc zapakuję najpierw botki, właśnie ich naprawą się zajmę, a później skupię się na balerinkach, jeżeli będę zadowolona z efektu. Moje dziecko właśnie poszło na drzemkę, ja tutaj sobie przygotowałam laptop, mój dziennik i zabiorę się właśnie za kończenie mojej pracy na dziś. I słuchajcie, wolę pracować, szczerze mówiąc, właśnie przy laptopie, tam gdzie chcę, czy to przy stole, czy to na narożniku, niekoniecznie w gabinecie. Jak, jak już muszę, no to pracuję wtedy na komputerze właśnie stacjonarnym w gabinecie, ale wolę tak bardziej mobilnie, także dajcie znać, jak to jest u Was. I słuchajcie, będzie towarzyszyło mi ciasto, tak się ono prezentuje. Jest to ciasto Rafaello, robiłam je na święta i oczywiście czas, żeby teraz to wszystko wyjadać.
Bardzo szybkie w przygotowaniu ciasto, wygląda ono tak. Wybaczcie, troszkę krzywo ukroiłam, ale wiecie. Tutaj mamy herbatniki, budyń i wiórki kokosowe. Tak naprawdę cała filozofia. Budyń przygotowujemy sami od A do Z. Podlinkuję Wam przepis, z którego ja robiłam to ciasto i nam absolutnie wybitnie ono smakuje. Wcześniej robiłam tylko to ciasto właśnie krakersy, budyń oraz kajmak. Natomiast tym razem bez kajmaku, więcej warstw krakersów, herbatników. Tutaj oczywiście możecie użyć albo tych, albo tych ciastek, to zależy od Was. No i słuchajcie, mnóstwo wiórków kokosowych, także takie oto pyszności. No dobra, zabieram się do pracy. Witajcie kochani po raz pierwszy twarzą w twarz. Dzisiaj, słuchajcie, pogoda jest tak okropna, jest silny wiatr. Patrzę tutaj, ponieważ mam przed sobą okna. No naprawdę uległa, uległa pogoda pogorszeniu. Święta były przepiękne, słoneczne, cieplutkie, no a dzisiaj już jest jak jest, więc ubrałam gruby swetr i założę na to sobie kurtkę skórzaną, jak będę wychodziła z domu, gdyż nie mam ochoty już, słuchajcie, zakładać zimowych kurtek i zimowych płaszczy. Pochowałam je głęboko do garderoby i wiecie, już nie chcę ich widzieć w, w tym roku w ogóle. Także no myślę, że tak warstwowo nie powinnam zmarznąć. Słuchajcie, chciałam Wam powiedzieć o jednej rzeczy. Otóż bardzo długo, bardzo długo, wierzcie mi, zastanawiałam się nad tym, czy ustosunkować się w jakiś sposób do strajku nauczycieli, ponieważ jak wiecie, pracowałam w szkole niespełna trzy lata, ale jednak jako nauczycielka języka niemieckiego, jeżeli komuś to umknęło. Przez te trzy lata pracowałam nie tylko w jednej placówce, pracowałam w kilku, ponieważ byłam na zastępstwach, więc naprawdę, słuchajcie, to nie jest tak, że wyrobiłam sobie opinię tylko i wyłącznie jeśli chodzi o jedno miejsce pracy, a no kilka ich było, więc, yy, więc pomyślałam, że w sumie wyrobiłam sobie jakąś tam opinię na ten temat, w sumie poznałam ten świat yy, od jakiejś tam strony yy, i stwierdziłam, że, że jednak tak, jednak zabiorę w tej sprawie głos, powiem Wam, co na ten temat myślę. Do dziś jeszcze, słuchajcie, bardzo często zdarza się, yy, że dostaję pytania, czy wrócę do pracy w szkole, kiedy wrócę do pracy w szkole, albo właśnie dziewczyny radzą się mnie, czy warto być nauczycielem w tych czasach, czy też nie. Co słuchajcie, jest na takie pytania oczywiście, czy warto, czy nie warto, ja odpowiadam bardzo zdawkowo, gdyż no wiecie, jeżeli czegoś nie czujemy, no to po co to robić na siłę, nie ma takiego sensu. Więc tutaj ja, słuchajcie, naprawdę nikomu nie pomogę w tej kwestii, ale wiem, że bardzo wiele z Was chce wiedzieć, czy ja wrócę do pracy w szkole i kiedy ja wrócę do pracy w szkole. No i słuchajcie, cały ten strajk, no trwa już dość długo. Oczywiście tutaj, jeśli chodzi o opiekę nad dziećmi, no rodzice są absolutnie sparaliżowani w tej kwestii, bo no, no dzieje się, słuchajcie, tak? Nie, nie wszyscy są nauczycielami i, i, i w tym momencie mogą się zajmować swoimi dziećmi, no a pracują w przeróżnych zakładach pracy i niekiedy po prostu tych dzieci ze sobą do pracy zabrać nie mogą.
Także no, słuchajcie, jest to temat kontrowersyjny, jest to coś, co podzieliło społeczeństwo. Jest to coś, co niektórzy bardzo krytykują, inni wręcz właśnie są absolutnie murem za nauczycielami. Ja mogę Wam tutaj tylko powiedzieć pokrótce, że ja jestem za nauczycielami jak najbardziej i popieram w stu procentach ten strajk, ale żeby poopowiadać Wam, rozwiać może w niektórych wątpliwości, napisałam obszerny wpis na blogu. Jakoś tak pisząc było mi dużo łatwiej troszeczkę może odejść od emocji, troszeczkę może przemyśleć wszystko to, co chciałabym powiedzieć w tej sprawie, bo obawiam się, że w filmie mogłoby to być jednak poplątane. Tak jak mówię, tutaj emocje jednak są. No i tak, powstał taki wpis, dodałam go dziś rano na bloga. Już widzę po statystykach, że <laughs> słuchajcie, statystyki wariują, także ludzie wchodzą, czytają. Ten wpis myślę, że będzie bardzo dobrze rozjaśniał sprawę szkolnictwa osobom, które nie są w ogóle z tym jakkolwiek związane, oraz będzie może też taki budujący dla osób, które właśnie w tym są, które właśnie strajkują i no nie wiem, poczułam po prostu, słuchajcie, taką potrzebę, aby podzielić się z Wami moim zdaniem, podzielić się z Wami moimi przeżyciami. I, i co? I, I po prostu zapraszam Was na ten wpis. Możecie się też tutaj w komentarzach już po przeczytaniu wpisu podzielić Waszą opinią w tym temacie. Jednakże ja, tak jak mówię, no mimo że ja jestem za tym, tak, wspieram tych nauczycieli absolutnie z całego serca, to proszę tutaj o zachowanie, słuchajcie, kultury, bo jak ja czytam nieraz właśnie opinie ludzi na ten temat, to to jest, słuchajcie, wow. Tutaj, słuchajcie, nauczyciel nauczycielowi potrafi skakać do gardła, potrafią się pojawiać takie słowa, które moim zdaniem z ust nauczyciela nie powinny nigdy jednak paść, więc nawet w tym środowisku ta kultura gdzieś, słuchajcie, potrafi odejść, potrafi jednak nie istnieć, co jest przykre, bo moim zdaniem właśnie w każdej kwestii powinniśmy bardzo kulturalnie po prostu wyrazić swoją opinię, bo nie z każdą musimy się zgadzać i tak jak mówię, ja powiedziałam Wam, że jestem za strajkiem, ale w tym momencie może się pojawić tysiąc osób, które za tym strajkiem nie jest i nie chodzi o to, aby to tysiąc osób mnie, wiecie, zmieszało tutaj z błotem, tylko właśnie chciałabym poznać ich opinię. Dlaczego? Właśnie być może um, też przeżyli kilka lat w szkole i, i są innego zdania, są zdania, że jest bardzo dobrze i że tak powinno zostać. No i wiecie, po prostu chciałabym poznać Wasze opinie, ale tak jak mówię, wszystko szczegółowo opisałam Wam jednak na blogu, gdyż tutaj, no tak jak mówię, odrębny film na ten temat, um, To tak już, słuchajcie, wydaje mi się, że jest to po prostu niepotrzebne na, na, na polskim YouTubie i też e, mogłoby to, słuchajcie, zostać źle odebrane, mogłoby to mm, być y, jakieś słowa na przykład mogłyby zacząć być wyrywane z kontekstu, więc lepiej jak coś jest na piśmie moim zdaniem, więc tam Was, słuchajcie, odsyłam. No i słuchajcie, bardzo, bardzo jestem ciekawa właśnie Waszej opinii, czy może jesteście właśnie rodzicami, słuchajcie, dzieci, które są w szkole, na przykład dzieci takich w klasach od jeden do trzy, bo do takich dzieci raczej no, nie zostawia się samych <laughs> w domu, prawda? I, i, i nie idzie sobie, nie idzie się do pracy w tym czasie. Po prostu jestem szalenie ciekawa, jak radzicie sobie w tej właśnie sytuacji, gdzie szkoły po prostu są dla uczniów, że tak powiem w cudzysłowie, zamknięte, tak? Nie sprawują nad nimi opieki przez te pół dnia. No ciekawe, ciekawe, słuchajcie, ciekawa sprawa. I tutaj też nawet, słuchajcie, jeżeli chcemy wynająć, prawda, jakiegoś opiekuna czy, czy cokolwiek, zapewnić dziecku jakieś dodatkowe zajęcia, no to też jesteśmy obciążeni przeróżnymi kosztami, a wiadomo, że nie każdy może sobie na to pozwolić, więc no bardzo, bardzo jestem um, ciekawa. No jest to, słuchajcie, utrudnienie, no ale skoro nie dało się, moim zdaniem, jeżeli nie dało się w inny sposób, no wiecie, to, to, to po prostu jak ktoś jest nieraz przyparty do muru, to robi przeróżne rzeczy, żeby już po prostu później zostać zauważonym, ponieważ wcześniej jakoś tak traktowano nauczycieli może niezbyt, niezbyt poważnie. Dobra, słuchajcie, także tak, yy, tyle, słuchajcie, w tym temacie na ten moment. I teraz, słuchajcie, krótko powiem Wam, co będzie się działo dzisiejszego dnia. Yy, moja córka właśnie śpi i teraz yy, oto jest pytanie, czy ja zdążę z nią pojechać na zajęcia multisensoryczne, czy też nie, bo nie mam pojęcia, o której wstanie, a jest już godzina, słuchajcie, dwadzieścia po pierwszej. Yy, także zobaczymy. Zajęcia mam na piętnastą trzydzieści, około trzydzieści minut zajmuje nam dojazd. No zobaczymy, zobaczymy, o której wstanie, natomiast i tak, ym, i tak muszę, muszę ją zabrać w trasę, gdyż y, po tych zajęciach y, mamy badanie, takie kontrolne powiedziałabym. Ym, no ale tak jak mówię, zobaczymy, czy zdążymy na zajęcia, czy od razu pojedziemy na to badanie. No i oczywiście muszę rozesłać resztę, resztę przesyłek, których już kurier nie zabrał, tylko które były dedykowane właśnie na pocztę bądź do paczkomatu. Także tak, tak się zapowiada ten dzień. Nie mam pojęcia, słuchajcie, czy uda mi się później coś nagrać dla Was, no bo wiecie, jak to jest z dzieckiem, jednak tutaj <laughs> logistyka cała nie ma, słuchajcie, nie ma, nie ma prawa bytu niekiedy. Jest to bardzo, bardzo trudne, ale zobaczymy. Ale tak, słuchajcie, zapraszam Was naprawdę z tego miejsca jeszcze raz na wpis. Zajrzyjcie, zobaczcie, co o tym myślę, no i przede wszystkim, czy wrócę do pracy w szkole.